Witajcie w kolejnym odcinku. No chciałem nagrać to na Windowsie moim drugim, ale oczywiście tym Bandicamem się nie da nagrywać. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak montuję moje filmy. To się o wiele płynniej nagrywa, no to proszę was. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Okej, co nam będzie potrzebne do montowania? Na pewno OBS Studio, czy jakiś inny program do montażu, ale wezmę przykład z tego. I jakiś program do montażu, który pokażę za chwilę. Więc uruchamiamy program. Wiem, że już mam uruchomiony. Uruchomimy to. Chociaż nie widać, żeby się uruchomił. O, działa. No i nagrywamy OBS Studio w OBS Studio. Nieważne. Pokażę wam, jak to u mnie wszystko wygląda. Mamy tutaj różne rzeczy. Na przykład w tym przypadku wybieracie najpierw musimy sobie dodać przechwytywanie i w ogóle te inne rzeczy. Możecie sobie tak porozmieszczać, wyciągać, wciągać. Mamy też ustawienia. Jeżeli chcemy zmienić sobie mikrofon lub język lub inne. Jeżeli chcemy sobie zmienić mikrofon lub dźwięk wyjściowy, wchodzimy sobie w dźwięk. I tu mamy urządzenie audio i mikrofon albo dodatkowe urządzenie audio. I tutaj, chociaż jeszcze była taka jedna opcja, ale już to może też jest to. Nie, bo to nie to. Możecie się całkiem ściszyć. O. Właśnie, tak jak mówiłem, możecie siebie całkiem ściszyć albo urządzenie audio. Ja sobie zostawię tyle, ile miałem, tak mniej więcej. No i teraz sobie nagrywamy, nagrywamy. O, nagram. Dwa w jednym. No i teraz nam się to zapisuje. I musimy w to wejść. Tylko żeby nie... Które to jest? To było wideo. I tu mamy jakieś inne, ale interesuje nas Plik, który nagraliśmy przed chwilą, czyli ten. I teraz tak, użyjemy sobie programu do montażu, w tym przypadku, jak już przed chwilą zobaczyliście, Microsoft Clipchamp, ale chyba. No i tutaj się zalogować, chociaż teraz szybko wziąłem przeglądarkę, ale no nie będę się logował. Jak już uruchomimy, czekamy. Ja sobie zamknę ten, to jest to, żeby się nie pomylił. O, to zostawiam. Musimy poczekać. Darmowy program i jakoś tam mi się wyświetlenia nabijają. I bierzemy sobie, musimy się zalogować na konto Microsoft. O, tutaj próbowałem nagrać na Windowsie moim drugim, 8.1, ale oczywiście tym Bandicamem to się nie da. Usuń. I teraz bierzemy opcję utwórz nowy klip wideo. I przeciągamy sobie plik, który nagraliśmy. No i sobie dodajemy. Możemy też, o, tym programie, to za chwilę. Tak samo jak w OBS-ie możemy sobie dostosowywać o, różne rzeczy, suwaczki. Albo tak, ale to najlepiej tak jak było, czyli mniej więcej tak. Czy też tak. O. No nie wiem, czy było mnie słychać, chociaż teraz mnie słychać. To na przykład możemy sobie dodać przejście. Jak to teraz działa? Wycinamy film. Ja sobie już teraz wytnę. I ten dam tu, ten tu i ten tu. Zacząłem tak właśnie robić w moich filmach z Minecrafta. I właśnie, jak mamy jakieś przejście, to możemy albo zostawić tak jak jest, albo dodać przejście, na przykład nie tylko te, ale chociaż na przykład te. O, i teraz to tak wygląda, albo tak. No jakoś to wygląda. Usuń i usuń. Tekst. Tekst dodaję, chociaż zacząłem ten dodawać. Na przykład tu. I tutaj wtedy klikamy na to i mamy tekst. I klikamy i piszemy hej, hej. I tak będzie nam się wyświetlało. <clears throat> Możemy sobie, jeżeli mamy na przykład jakiś dłuższy. O, a.
Tylko że to się cały czas pisze, dlatego zrobimy tak. A. Się cały czas pisze. O, a. Jakiś dłuższy, to teraz możemy dostosować rozmiar, pozycję. O, żeby cały czas widać A. Dobrze. Następną opcją jest biblioteka zawartości. Polecane. No to takie polecane rzeczy. Cała zawartość. Muzyka. No to muzyka. Możecie sobie potem poobczaić, bo to jest niby fabrycznie instalowane. Chociaż potem jak chciałem to usunąć. A da się. No to nie wiem, ale no mi się to pojawiło samo. Muzyka, kształty i adnotacje. Możecie pokazywać, chociaż ja z tego za bardzo nie korzystam. Tutaj do osi czasu. Mogę to dodać na przykład na dół. Tak jak na przykład jakimś, nie wiem. O. Czy tak? O, tak. O. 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 I tutaj. O. I to by tak wyglądało. Jak ktoś chce, to chce. Dalej, no to tutaj kształty to możecie sobie poobczajać. Klipy wideo. Chyba wszystkie są... No prawie, bo to jest jeszcze opcja free to use. O, na przykład... O. Like, subscribe and get noticed. Musicie to zrobić tak, żeby... Albo tak zrobić, to tu, to tak zmniejszyć, o. Like, subscribe and get notified everywhere. Jak ktoś chce, to ma też subscribe panels. A jak ktoś chce promować, jak ktoś chce prosić o subskrypcję, to może. Chociaż oczywiście nie proszę. Subscribe, leave a like and get noticed. Znaczy no, są ludzie, którzy też dają za darmo. Na przykład jakiś forecast i inne. Dalej. Naklejki, tła, no i tak dalej, i tak dalej, bla, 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 bla. Dobra. <clears throat> Szablony wideo. Możemy sobie jakiś szablon YouTube dać.
O, różne teksty, no to pokazywam przejścia, zestaw markowy. Nie dodam loga, bo jest premium. Patrzymy po prawo. <clears throat> Możemy transkryptować media. Możemy dodawać audio po wybraniu dźwięku. Albo odłączać. Zanikać, filtry, wszystko. A filtry działają tak. Szybkość filmu. Czy tak. Tr. O. Tr. Efekty, szybkość. To. Na tym testowałem. Kolory. Używać. Witajcie w moim odcinku. Możecie, o. Ekran. Tak się dzieje, gdy gracie w gry z nieoficjalnych źródeł. Haha. Efekty, no to... O, to jest VHS, czyli... O, rozmycie, boki. To mi się przyda. Szyldo. Tak wyglądają moje filmy za 20 lat. Tak wyglądają moje filmy za 20 lat. No na pewno każdy się z tego odczyta. No i dobra, jak już pobawicie się... Pobawcie się. Wpisujecie nazwę, to macie swoje konto. Eksportuj. Od razu wam mówię o lukach. Możemy sobie wrócić i naprawić. Albo po prostu wziąć opcję kontynuuj mimo to. Chociaż ja sobie naprawię. <clears throat> I eksportuj do... Anuluj eksport. W tym przypadku do... Możemy nawet gify. Jeżeli nasz film jest o długości mniejszej niż 15 sekund. Jeżeli nasz film ma długość do 15 sekund. Jeżeli chodzi o 4K, to musimy... To byśmy nawet chcieli zupgrade'ować, to musimy kupić. Chociaż jest dużo innych programów, możecie sobie wyeksportować. Podczas eksportacji możecie zapisywać w serwisach nawet do YouTube'a, ja chociaż z tego nie korzystam. <clears throat> To tak możecie. Możecie też wrócić. O, pliki, kontynuuj bez synchronizacji, inaczej do tego programu nie wejdziecie. Tu są wasza historia. Możecie sobie usunąć, kopię zrobić. Pobawcie się. Co ja robię z programem po filmie?
Dziękuję za oglądanie, to już <clears throat> trochę taki krótszy film. <clears throat> Ogólnie jak już ktoś do tego dotarł, to powiem, że teraz filmy będą tak raz. Ogólnie będzie raz Coxcraft, Gemblock, a raz na razie będzie tak, że <clears throat> będzie albo coś z Minecraftem. Znaczy no, raczej będzie tak, że będzie coś z Minecraftem, ale... Będzie coś z Minecraftem, ale nie Coxcraft. Znaczy może Coxcraft, ale nie ten tryb. To jest takie wyjątkowe, żeby pokazać, jak montuję moje filmy. Oraz prezentację chyba programu Microsoft Clipchamp. Oczywiście darmowego. No dobra, widzimy się w następnym tygodniu. <clears throat> Do zobaczenia i cześć.